Powstanie Feniksa.
Lady Griffin, nic się pani nie stało?
Pośpieszcie się. Musicie już iść.
Chodźmy, bo będzie za późno. Nasza przyszłość się waży.
O!
Teraz cię mam!
Te wszystkie potwory tylko marnują nasz czas. O, o, o. O.
Helia ma rację, te potwory nie są groźne. Lepiej lećmy za naszymi dziewczynami, może mają kłopoty.
Sky, na końcu jaskini jest maszyna. To jest jedna z naszych.
Wszystko już gotowe. Czas rozpocząć nasz rytuał.
Mamy towarzystwo.
Bez względu na to, jak często je widuję, wcale nie jest mi łatwiej na nie patrzeć.
Użyj Charmixu!
Nie!
Co? Dlaczego, Tecna?
Jeśli będziemy ich używać, zabraknie nam mocy, gdy znajdziemy Darkara.
Tak, racja. Działają tylko przez jakiś czas. Co teraz?
Zostanę z tyłu i zajmę się nimi. Wylećcie dalej!
Będziesz sama?
Umysł ich zwycięży. To bardzo logiczne, uwierzcie mi.
Bądź ostrożna, Tecno, zgoda?
Skontaktuję się z magikami i zaraz was dogonię. Nie martwcie się o mnie.
Zostaję z tobą, Tecno!
Dobra, powodzenia.
Digit, do roboty! Transformacja Charmix! Ah!
Teraz, Bloom, rozpocznij swoją pieśń mocy.
<laughs> Descent Beatus Fortis Subvertio!
Tak jest! Nie przestawaj!
O, żeby dojść do Bloom, musimy przejść obok nich.
Znowu potwory, to się robi nudne. I co teraz?
Zostanę z tyłu i spowolnię je.
Ja też.
Nie, Flora, pozwól mi zostać z muzą.
Layla, tylko ty jedna walczyłaś już z Darkarem.
A twoja moc, Stello, jest najlepszą bronią przeciwko siłom cienia. Biegnijcie do Bloom, tak będzie lepiej.
Dziewczyny, nie zawiedziemy was.
Leć z nimi, Czatta, i zaopiekuj się Loki.
Szybko biegniemy!
Drogie panie, panowie na nas czekają!
Nie mają szans.
Załatwmy ich szybko! Czarmix!
Czarmix!
Moc pór roku!
Bariera dźwięku! Martwię się, czy Tecna i magicy nas znajdą.
Jeszcze jak? Przy takim hałasie znajdą. Zrobiłam się niezła w przekazywaniu Heli wiadomości.
To musi być tu.
Co teraz?
Wróżki kodeksu wkroczą do gry. Tak jest! Otworzymy portal, żebyście mogły znaleźć Darkara.
Jak? Przecież nie mamy kodeksu.
Ależ mamy!
Mm. Faragonda zrobiła nam kopię na wszelki wypadek.
Dobra, Darkarze, szykuj się! A. Chodźmy, dogonimy resztę.
Tecna!
O.
Tekno, nic ci nie jest?
Jest coraz mniej czasu, by znaleźć Bloom. A gdzie są dziewczyny?
Czekaj, ja je wyśledzę.
Nie musicie marnować energii.
O.
Co? Jak to, Helio?
O.
Ej, nauczyłeś tego Florę?
Lepiej się śpieszmy.
O.
Patrzcie, oto szyfr kodeksu.
Co, co, co to jest?
Szyfr to jak puzzle lub zagadka.
No nie, tylko puzli nam tu trzeba.
Mamy to ułożyć? Wygląda na strasznie trudne. Jak to zrobić?
Chodzi o kolory, czy co?
Przydałaby się Tecna z komputerem lub muza jest dobra w puzzlach, a nawet Flora mogła... A? Stello, co ty robisz?
No, te kolory mi nie pasowały, więc je przełożyłam i tyle. O, o.
Ułożyła?
Że co?
A? To skomplikowany problem analizy spektrum barw. Nikomu się to nie udało tak szybko.
I co? A jednak moda jest rodzajem broni.
O, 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 co to?
Portal jest niestabilny. Darkar zapewne zostawił przy nim jakąś pułapkę. Szybko!
Patrzcie, trzymają portal otwarty. Na pewno potrzebna im pomoc.
Przechodzimy tam. Wy pomóżcie wróżkom kodeksu.
Szybkie jak błyskawice!
Beatus fortis subvertio!
Tak! Już prawie jest!
Beatus o!
Co to?
Płaszcz plazmy! Perły słońca!
O!
O nie!
O!
Ach. Inkantuj dalej! Ja zajmę się nimi!
Nie, Bloom! Nie rób tego!
Posłuchaj nas, Bloom! Chcemy ci pomóc!
Nie obchodzi jej, co mówicie!
Zjeżdżaj mi z drogi, ty lordzie draka!
Bez sensu mnie atakujecie! Przecież to wiecie!
Wszystko się zmienia. Stello? Magia konwersji! Ty zaczynasz!
Żałosne!
Layla, tryb Charmixu! Szybko! Charmix! Charmix!
A to co?
Lustra odbicia!
Opalizujące ostrza!
A!
Teraz! Razem!
A! A!
Słyszę czyjeś kroki!
Hej, czy któraś widziała Loki? Zniknął.
Może zginął?
Tak, może. Chodź, lećmy po Bloom.
Beatus fortis subvertio!
Bloom, czy ty... O!
O! O! Nie mogę się ruszać!
To chyba najohydniejsza smoła ciemności w życiu.
Bloom, tylko tyle mogę dla ciebie zrobić.
Lokit, nie!
Nie waż się!
O nie!
Co?
Brando!
Łapy precz, Tarkar!
Nic wam nie jest?
Teraz najważniejsze jest uratowanie Bloom.
Głupcy! Nie mam czasu na wasze gierki!
O, nie mogę się ruszyć!
A. Skończę z wami za jednym zamachem!
Phalanx Bene!
A niech cię! A. No chodź!
Nasza magia nie działa!
Walczyłem ze smokami silniejszymi od niego. Uwaga na topór!
Siła starożytnych tytanów!
Prędkość geparda!
A!
Teraz brać go!
Phalanx Vene!
No, wreszcie się udało.
Chodźmy do naszych uczniów. Mogą mieć kłopoty.
Konwersja! Bariera florakustyczna!
Jej, to działa!
Beatus Fortis Subvertio! Beatus Fortis Subvertio!
Nadal tu jestem, Darkar!
Więc ciebie pierwszą spotka koniec! Nie!
Riven!
<laughs> Wy żałosne mięczaki, nie macie ze mną szans!
Beatus Fortis Subvertio! Beatus Fortis Subvertio!
Bloom, nie przestawaj!
Fortis Subvertio!
A to co za straszne stwory.
Cóż, sądząc po ich magii...
To są Trix.
A sądząc z wyglądu, to nauczyły się współpracować w jakiś chory sposób.
Dlaczego Trix nam pomagają?
Nie robią tego umyślnie. Prawdopodobnie nienawidzą Darkara bardziej niż nas.
Riven, Riven, słyszysz mnie? Riven!
Muza.
Zasmakuj naszej nienawiści, goryczy, wściekłości i zemsty!
Beatus Fortis Subvertio! Relix!
Nie, Bloom, nie!
Tak, jest moc!
Nie! Nie, Bloom!
Bloom!
Bitwa skończona, ja ją wygrałem!
Sky!
Tak, tak, Loki, wiem. Zrobiłaś, co się dało. Teraz moja kolej.
Sky!
Bloom!
Sądzisz, że ją odzyskasz dla światła?
Bloom, czy mnie słyszysz? Bloom, to ja, Sky. Twój Sky.
Hmm.
Bloom, posłuchaj mnie.
Ha?
Musisz się obudzić. Wtedy, gdy uratowałaś mi życie, chciałem ci powiedzieć, co czuję.
Jesteś żałosny!
I wtedy obiecałem sobie coś. Że pewnego dnia też cię ocalę. Ale przykro mi, nie potrafię tego zrobić.
Ha?
Ale wiedz, że przede wszystkim chciałem spędzać z tobą więcej czasu. Bo ze wszystkich ludzi na świecie najbardziej zależy mi na tobie. Proszę, Bloom, proszę. O.
Sky!
Ha, ha, ha! Nic ci to nie da!
O, nie udało się!
I nareszcie słodki smak! Co? Co się dzieje? Co? Co to? Co tu się dzieje?
Czuję serce Bloom!
Nie! Nie mam mowy! To niemożliwe!
To moc uzdrawiania.
O, patrzcie, ona używa jej na sobie!
Na nas też.
Mm.
Nie! Ukażę cię za to!
Darkarze, Feniks nigdy się nie narodzi z mojego smoczego płomienia.
Bloom!
Sky!
O.
Wróciła!
I to jeszcze w lepszej formie!
Mm. O?
Chłopcy, formacja!
Tak jest! Wszystkich was wyślę do otchłani!
Ha!
No, wreszcie się zacznie, to mi się podoba.
Bloom, próbowałyśmy konwergencji, ale to nic nie dało.
Tak samo jak Charmix.
To trzeba spróbować obu naraz.
Wchłonę waszą nową moc!
Dobra, chronimy dziewczyny.
Jesteś gotowa, Faragondo?
Oczywiście, Griffin.
Zaczynajcie! Osłaniamy was!
Śmiało, Bloom!
Witajcie w otchłani!
Supermus! Castil!
Teraz my!
Magię konwergencji trudno będzie pogodzić z Charmixem.
To będzie wymagać idealnego dopasowania.
Któraś ma z tym jakiś problem?
Wcale nie! Zaczynamy! Charmix!
Charmix!
Charmix! Charmix!
Konwergencja Charmixu! Przeciążenie harmonii!
Taka moc nie jest możliwa! Nie! Nie!
Wszystko dobrze?
Tak, a Darkar już przepadł.
Wszystko zaraz się zawali.
Szybko, do maszyn!
Nie zamierzasz pogratulować czarodziejkom?
Nie czas na przemówienia, Griffin. Czas na zabawę.
Może ty i ja razem ją pokonamy.
Ruszajcie!
Wiesz co? A sądziłam, że wybrałam złą czarodziejkę. Okazuje się, że to romantyczka.
Wiesz co, Muzo? Nie dałabym rady bez was, szczególnie bez ciebie.
O, Layla.
Jesteś najlepszą przyjaciółką.
Hurra!
A teraz zrobię coś dla ciebie.
Ej!
O.
A?
Nie chcę się wysuwać przed orkiestrę, ale nigdy nie miałeś z nią żadnych szans.
Szans z kim?
No chodź, Pif, nie pobawisz się, jak zaśniesz. To cię obudzi poczwórne cappuccino z dodatkiem cappuccino.
Hmm?
O.
Bloom! Bloom, gdzie jesteś? Lokit, gdzie Bloom?
Nie wiem, też nie mogę jej znaleźć.
Ej, przepraszam, nie wiecie może, gdzie jest nasz gość honorowy?
Jak sądzisz, przystojniaku?
Tam jest, czeka na ciebie, biegnij!
A? Mm. Bloom, tutaj jesteś.
Zastanawiałam się, ile czasu ci zajmie odnalezienie mnie, Sky.
Martwiłem się, że cię nie było i... No i widzisz...
Uspokój się, już dobrze, nic już nie mów.
Co? Słyszałaś, co mówiłem, gdy byłaś w transie?
<laughs>
E...
Chodźcie tu wszyscy! Czas na zdjęcie! Szybko, wszyscy razem!
Słyszałaś to?
No tak jest. Trochę do środka.
Chodź szybko!
<laughs> Dobra, wyzwoli się automatycznie za dziesięć sekund.
Pośpieszcie się!
Są wszyscy?
<laughs>
Jeszcze jedno! Jeszcze!
Meta, chodź tutaj!
<laughs>